Było to dwadzieścia lat temu. Wtedy yy, takie stroje były bardzo modne. Mama sobie szła po ulicy, ale zza rogu wyszedł mój tata. Wtedy nie miał jeszcze za dużo pieniędzy, więc chodził bez butów. I nagle oczom nie uwierzył. Zobaczył piękną kobietę, a więc za nią poszedł. Ona szła, ona szła i on też szedł. Za nią ciągle. Ona szła, szła, a tata, a mój tata miał mieć zaraz autobus. I sobie szedł dalej za mamą. I minęło parę minut i tata się spóźnił na autobus. Kiedy wrócił do domu, była dyskoteka. Mm-mm. Mama e, na niej tańcowała. Uhu, je, party, party. I tata też tutaj przyszedł. Ale mama miała wychodzić już. Ale tata ją zauważył i poprosił do, do tańca. I zatańczyli. Tun, turu, tun, turu, tun, turu, tun, turu, tun. Zapytał się mamę podczas tańca, czy może ją odprowadzić do domu. Mama się nie zgodziła, gdyż go w ogóle nie znała. I stwierdziła, że, że może ją odprowadzić, ale z jej koleżanką. No i jej koleżanka musiała wracać i została z tatą sama. Więc dalej powiedziała, żeby z nim nie szedł i poszła dalej. Ale później jakoś znowu się spotkali, bo tata sobie szedł po ulicy i zobaczył mamę. Więc yy, jakoś tak to było, że oni się poznali i mama podała tacie numer mieszkania. I wtedy się zakochali. I normalnie byli parą. Babcia i dziadek bardzo lubili tatę. Później około... Yy, mama wtedy miała osiemnaście lat, więc później około ośmiu lat, yy, pięciu lat yy, mama z tatą yy, z, yy, zrobili sobie dzidziusia. Zrobili sobie dzidziusia.
I wyszłam wtedy ja. Byłam mała i słodka. I wszędzie chodziłam z rodzicami. Aż wreszcie rodzice stwierdzili że, y, po, od razu po moich narodzinach, że muszą mieć nowy dom. No i zbudowali nowy dom. Był on jednak pusty, bo, bo wtedy nie było tak fajnie. Ale jakoś się oswoiliśmy. Żyliśmy sobie normalnie. Mama mnie kąpała w małej wanieneczce, ponieważ bałam... Mama mnie kąpała w małej wanieneczce, ponieważ bałam się kąpać w dużym prysznicu. Yy, parę lat później, około kiedy mama miała trzydzieści lat, tata z mamą, tata z mamą, tata wyrósł na, na zamożnego mężczyznę i mama też. I wzięli ślub. Tam, tam, taram, tam, tam, taram, tam, tam, taram, tam, taram, taram, taram.